Hej ludzie, Paziu tutaj. W tym tygodniu pan prezes Nintendo potwierdził na Xie slash Twitterze bardzo ważną nową funkcję Switcha dwa. To, że Switch dwa będzie wstecznie kompatybilny z oprogramowaniem z pierwszego Switcha. Tak, czyli w skrócie gry z pierwszego Switcha będą chodziły na Switchu dwa. Nie jest to dosłownie powiedziane, że będą chodziły i wersje fizyczne, i cyfrowe, ale patrząc przez pryzmat yy, różnicy sprzedaży cyfrowych wersji i fizycznych wersji, to Nintendo byłoby bardzo głupie, jakby nie pozwoliło odpalać użytkownikom wersji fizycznych na Switchu dwa. Ja osobiście zakładam, że to będzie zrobione tak jak w przypadku D S a i trzy D S a, że port będzie działał na kartridże, będzie działał w taki sposób, że gry z pierwszego Switcha będą wchodziły do ka-, do portu na kartridże w Switchu dwa, a, a kartridże ze Switcha dwa nie będą wchodziły do portu na kartridże w Switchu jeden. I tyle. Nie chciałbym, żeby Nintendo robiło dodatkowego, dodatkowy port osobny na kartridże z pierwszego Switcha, bo to robi problemy, a potem Nintendo kasuje ten port w nowych wersjach konsol i ogólnie robi to bałagan. Na przykład coś takiego było przy D S-ach, że premierowy D S miał port na gry z Game Boy Advance'a, a potem ten port został skasowany. I dlatego według mnie możemy być w miarę pewni, że będziemy mogli zagrać fizyczne kopie gier z pierwszego Switcha na Switchu dwa. Albo na następcy Switcha, bo nie wiem, jak Nintendo planuje nazwać nową konsolę. I ogólnie to spotkanie finansowe, bo to ta informacja była na, na spotkaniu finansowym, było sporo slajdów, które pokazywały na co, na co stawia Nintendo w związku ze Switchem dwa. Że devkity mają być opłacalne nie tylko dla Nintendo, ale też i dla deweloperów. Że, że, de-, że nawet mniejszy deweloper będzie go stać, żeby kupić devkity pod Switcha dwa. Że stawiają na współpracę z, z firmami trzecimi i ogólnie to była naprawdę spora lista. To była większa lista niż zaczynał, niż miał Switch pierwszy. I tam mamy parę studiów, których się nie spodziewałem, bo na przykład wśród wspierających mamy Microsoft, który, jak można się domyśleć, wyda swoje wszystkie gry usługi, czyli pewnie Call of Duty, pewnie Sea of Thieves i masę innych tytułów. Na pewno Minecraft jeszcze wyjdzie na Switcha dwa.
No i ale z drugiej strony trochę tak dziwnie wygląda, nie? Microsoft wśród deweloperów wspierających nową konsolę Nintendo. Tym bardziej, że są te plotki, że, że Microsoft cały czas pracuje nad swoją konsolą hybrydową, nad swoim handheldem, ale no zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie Microsoft będzie próbował grać z Nintendo do jednej bramki, zobaczymy, jak to wyj- im wyjdzie. Ale było też jeszcze jedno studio i to jest Nihon, e, Nihon Japan albo Falcom Nihon. Czyli to jest studio odpowiedzialne za Legend of Heroes. I to jest bardzo ważne studio, może nie, nie z tego powodu, że sprzedaje miliony kopii, ale z tego powodu, że oni byli bardzo mocno kojarzeni z PlayStation. Ich najbardziej znana seria, czyli Legend of Heroes, wystartowała na PlayStation. Mówię o tej wersji, którą teraz wszyscy znamy, bo, te, bo Legend of Heroes oficjalnie jest o wiele starszą serią, ale to, co my teraz znamy najbardziej, czyli Trails of, to jest spin-off tej serii i on się zaczął na konsolach Sony. I teraz, i teraz Falcom jest wymieniany jako jeden z deweloperów wspierających Nintendo. A ich najnowsza gra, czyli remake pierwszych Skyów, jest ogłoszony na Switcha, ale nie jest ogłoszony na żadną z konsol Sony. Co jest naprawdę zastanawiające. Tym bardziej, że w momencie, kiedy Falcom wyda wszystkie trzy remake'i Skyów, czyli Sky jeden, Sky dwa i Sky trzy, to cała historia Legend of Heroes będzie dostępna na konsoli Nintendo. I to naprawdę pokazuje, jak bardzo Sony zapomniało o Japonii, jak bardzo nie wspierało japońskich deweloperów. Bo, Nihon, bo może i nie jest to znany deweloper, mówię tutaj o Falcomie, ale Falcom jest jednym z najstarszych wciąż działających deweloperów, bo oni działają od osiemdziesiątego drugiego roku. To są czasy prehistoryczne. Więc ogólnie taka zmiana nie ulegnie, e, taka zmiana na pewno nie umknie uwadze e, japońskich graczy, japońskich deweloperów. Jeżeli, takie, jeżeli taki deweloper mówi jasno, moją przyszłością jest skoncentrowanie się na Switchu dwa, to inni deweloperzy z Japonii też to wezmą pod uwagę, projektując swoje tytuły.
I to jest, i to była taka chyba naj-, jedna z ważniejszych rzeczy, jakie mogłem wyczytać z tych plansz, które potem wyciekły. Ale cieszę się, że jest ta wsteczna kompatybilność, bo to jest naprawdę dobra informacja. I ogólnie nie wiem, kiedy Nintendo ogłosi swój system, bo teoretycznie pierwszą grę, tak z nazwy, już ma, już poznaliśmy, jaka wyjdzie na Switchu dwa i to jest e, remaster Yooka-Laylee. Bo nie wiem, jak, czy zauważyliście, ale w trailerze konsolowym nie ma napisane, na, jakiego, na jaką konsolę Nintendo wychodzi e, ten sprzęt. Jest tylko logo Nintendo, a na nim skaczą takie oczka. Więc ogólnie to jest taka zabawa z graczami, że tak, my już wiemy, my już pracujemy nad grami na, na Switcha dwa, ale jeszcze nie możemy nic powiedzieć, ale konsola, nowa konsola Nintendo nadchodzi. I osobiście jestem ciekaw, jak sobie Switch dwa poradzi na rynku. Ja osobiście wątpię, żeby e, zrobił takie liczby, jakie robi pierwszy Switch, bo mamy bardzo dużą konkurencję, jeżeli chodzi o, kons- o sprzęty hybrydowe. Tutaj po prostu Nintendo będzie musiało zapewnić różnorodność oprogramowania i dostępność oprogramowania i zapewnić takie możliwości Switchowi dwa, aby każda obecna gra na, wychodząca mogła wyjść na Switcha dwa. I mam nadzieję, że Nvidia i Nintendo nad tym właśnie pracowały, żeby móc to za- zapewnić, żeby każdy deweloper, który będzie chciał przenieść swoją grę na Switcha dwa, mógł to zrobić. Już teraz plotkuje się o tym, że Elden Ring dwa wyjdzie na Switcha dwa, e, to znaczy Elden Ring wyjdzie na Switcha dwa, że to będzie wersja kompletna i o paru innych tytułach też, jak choćby na przykład Persona trójka, ale tego nie jestem pewien. Ja osobiście liczę na to, że Switch dwa będzie dobrym kontynuatorem, że Nintendo nauczy się, że trzeba zrobić jeden lub dwa e, kartridże na konsolę, a nie cztery, że wystarczą na przykład kartridże o pojemności pięćdziesiąt giga i trzydzieści giga, bo jeżeli Nintendo by znowu zrobiło jakieś szesnaście, trzydzieści dwa czy szesnaście, cztery czy dwa, to znowu by deweloperzy za-, chcieli przy tym zaoszczędzić trochę pieniędzy i kazać ludziom ściągać gry z serwerów. No i mam nadzieję, że Nintendo bardziej się otworzy na Polskę, że może coś ruszy się na przykład z oprogramowaniem systemu czy coś takiego. Przecież to nie są duże pieniądze, a teoretycznie mamy Nintendo w Polsce. Mówię teoretycznie.
No to tyle. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku dostaniemy coś więcej o Switchu dwa. Może jakąś prezentację. Nie chcę mówić, że w tym roku nie dostaniemy, bo znamy Nintendo, że Nintendo potrafi na przykład zapowiedzieć yy, Directa z dnia na dzień, więc ogólnie mamy jeszcze nieco dwa miesiące na to, żeby Nintendo w tym roku jeszcze ogłosiło oficjalnie następcę Switcha. A co wy o tym myślicie? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli świetny weekend. Trzymajcie się. Pa, pa. A kurde, faktycznie jeszcze Yakuza wyszła. Druga połowa serialu. Muszę obejrzeć.